Tytułowe przysłowie przypisywane jest cesarzowi Wespazjanowi, który miał skierować te słowa do swojego syna Tytusa za krytykę, iż zajmuje się tak śmierdzącym biznesem. Chodziło o ewentualny podatek nałożony przez Wespazjana na toalety miejskie. Druga teoria na temat tego powiedzenia odnosi się do ewentualnych garbarzy, którzy skupowali mocz, aby używać go do moczenia skór, do wyprawiania skór. Tak czy inaczej, cała ta kwestia pokazuje nam pewną kreatywność w odniesieniu do możliwości zarabiania pieniędzy w jakikolwiek możliwy sposób. Tytus właśnie krytykował swojego ojca, że zajmuje się takimi rzeczami w kontekście bycia Cezarem. Mówię to w odniesieniu do tej Ewangelii, która bardzo jasno i wyraźnie pokazuje nam, że poznawanie Ojca dokonuje się tylko i wyłącznie przez osobę Jezusa Chrystusa. Nie ma możliwości poznawania, jaki jest Bóg. A na temat Boga bardzo wiele różnych opinii się słyszy. Chociażby ze względu na obecną pandemię, gdzie najprawdopodobniej ogromna liczba osób modli się o to, aby ona ustała, a ona nie ustaje. Z drugiej strony jednak patrząc, widzimy, że dzięki to pandemii coraz więcej ludzi się modli. A zatem z jednej strony są negatywne pandemii skutki, z drugiej strony bardzo pozytywne. Do następnych pozytywnych zaliczyć trzeba, iż ludzie obecność swoich bliskich zdecydowanie bardziej doceniają niż wcześniej. Możliwość spotkania się, celebrowania bliskości, różnego rodzaju rodzinnych okazji, czy chociażby kwestia niemożności przyjmowania pierwszej komunii przez dzieci. Cała masa różnego rodzaju, z jednej strony negatywnych, a z drugiej strony pozytywnych skutków związanych z tą okolicznością.
Wracając jednak do tej ludzkiej kreatywności, możemy bez wątpienia podać całą masę różnego rodzaju przykładów z tej negatywnej strony. Chciałbym tutaj przywołać właśnie taki przykład, o którym dowiedziałem się niedawno, a mianowicie dziesiątki noworodków, które, jak to się mówi, utknęły w kijowskim hotelu w oczekiwaniu na odebranie przez swoich nowych rodziców. Ta kreatywność w wymiarze sposobności zarabiania pieniędzy może posunąć się tak daleko, iż sprzedaje się człowieka. Na początku mamy do czynienia ze sprzedażą łona, bo chodzi tutaj o tak zwane surrogatki, to znaczy kobiety, które są gotowe sprzedawać swoje łono, aby urodzić dzieci dla kogoś innego, za co te inne osoby są gotowe płacić określone pieniądze. Tak czy inaczej, z powodu pandemii nie ma możliwości, aby ludzie, gdziekolwiek są, polecieli do Kijowa i odebrali wcześniej zapłacony towar. Oczywiście jest bardzo prawdopodobne, że wszyscy ci ludzie, którzy w tym procederze uczestniczą, nie są chrześcijanami. Dlatego nie nam ich sądzić, ich moralność czy postrzeganie tego procederu. Natomiast to pokazuje, że człowiek krok po kroku jest w stanie podporządkować sobie wszystko i wszystkich, aby osiągać to, czego pragnie. Gdy popatrzymy na osobę Jezusa Chrystusa, przez którego to jedynie mamy możliwość poznawania Boga, bo tak jak powiedziałem, jest cała masa różnego rodzaju opinii na temat Boga, że Bóg jest zły, że Bóg jest niedobry, że Bóg to się interesuje tylko wojnami i tak dalej, i tak dalej. Zatem patrząc na Jezusa Chrystusa widzimy, że On był gotowy, jest gotowy całkowicie zapomnieć o sobie na rzecz drugiej osoby. Zrezygnować ze swojego życia, aby drugi miał życie. Natomiast po przeciwnej stronie widzimy człowieka jako takiego, czy ludzi jako takich, którzy są gotowi podporządkować sobie wszystko i wszystkich tylko po to, aby osiągać wcześniej przez siebie wymyślony cel.
I nie ma tutaj żadnej bariery. I teraz z racji tego, że mamy do czynienia z tą pandemią, to w tym hotelu oczekują noworodki, które pozbawione są tego, co na początku życia człowieka, ale przez całe życie jest ważne, na początku życia człowieka jest bodaj najważniejsza, a mianowicie bliskości osób, które mają pełne miłości odniesienie do tego istnienia. Te dzieci są tego doświadczenia pozbawione i nie ma absolutnie żadnej wątpliwości co do tego, że ten brak bardzo głęboko wpisze się w ich istnienie. Te dzieci już można określić jako upośledzone. I to upośledzone w najgłębszym tego słowa znaczeniu, dlatego że człowiek pozbawiony miłości nie może być bardziej upośledzony. I teraz każdy z nas stoi przed koniecznością dokonywania wyboru w swoim codziennym życiu. Za jaką postawą się opowiadać, w którym kierunku iść. Czy rzeczą najważniejszą jest dla mnie, abym osiągał przez siebie wyznaczony cel, który będzie wiązał się z koniecznością podporządkowania sobie wszystkiego i wszystkich? Czy raczej będę miał gotowość rezygnacji z siebie samego, z tego, co mi się z natury jako tako należy. Bo gdy popatrzymy na osobę Jezusa Chrystusa, to On zrezygnował ze względu na miłość do drugiego, zrezygnował z wszystkiego tego, co mu się w naturalny sposób należało. I na zakończenie chciałbym uruchomić Twoją wyobraźnię, bo za 23 lata albo za 25 lat będziesz szedł może jakimś pasażem wielkiego miasta, może Warszawy, może jakiegoś innego wielkiego miasta i zostaniesz napadnięty, pobity i ograbiony z pieniędzy. I teraz, gdybyś mógł znać historię tego człowieka, bo kto wie, może to będzie ten noworodek, który dzisiaj czeka w kijowskim hotelu na to, aby ktoś go odebrał. A nie wiadomo, czy tak zwani klienci, którzy kupili sobie to dziecko, ostatecznie z powodu pandemii i niemożliwości odebrania go nie zrezygnują z całej tej transakcji.
która niby ma być przepleciona tak zwaną rodzicielską miłością, że ci, którzy zakupili sobie człowieka, mają pretensje do tego, żeby być rodzicami tego dziecka. Ta mała osoba pozbawiona miłości doświadcza dzisiaj bardzo mocnego upośledzenia, która może w przyszłości objawić się przez agresję, przez absolutne skoncentrowanie na sobie, aby osiągać to, czego chce, a co jest wyrazem rzeczywiście przeżywanego w głębi swego jestestwa braku. Braku, który bierze początek właśnie z tej sytuacji, która ma miejsce tu i teraz, gdzie te dzieci w tym kijowskim hotelu są pozbawione tego, co w życiu człowieka jest najważniejsze. I wtedy, gdy zostaniesz pobity i ograbiony, to wtedy znowu będziesz stał przed koniecznością wyboru albo przed możliwością głębszego zrozumienia całej tej sytuacji. Bo bez wątpienia jest to grzech, ale gdzie leży początek tego grzechu i co z tym grzechem konkretnie ty i ja mamy zrobić? To jest twój i mój wybór. Nikt do tego cię nie może zmusić, jak na tę sytuację zareagować. Czy odpowiedzieć złem na zło, czy przyjąć postawę, którą pokazuje nam Jezus Chrystus, a która to postawa Jezusa Chrystusa pomaga nam trochę, powoli, powoli poznawać osobę Ojca.